Witam was w, na nowym odcinku na moim kanale crystaliox. Przed rozpoczęciem chciałbym przypomnieć o subskrypcji, lajku, komentarzu. I w tym odcinku zajmiemy się, jak pobrać cheata do C S G O. W tym przypadku to będzie XLoader, darmowy cheat, moim zdaniem mega dobry. A więc nie przedłużam i idziemy z odcinkiem. I pierwsze, co musimy zrobić, to wejść w naszą ulubioną przeglądarkę i wpisać XLoader. Jak wam się wyszuka, to pierwsza linijka przed, y, pod wyszukiwaniem. <clears throat> Prawy górny róg macie taką zakładkę pobierz koło polskiego, tych, no, tych pierdół. I zanim pobierzecie, musicie zrobić jednego questa, czyli pobrać O P R G X. Pobrać i potem możecie pobrać Xloadera. I zaraz wam powiem, jak ten dalej się tam robi, bo ja akurat mam pobraną, a więc nie chcę sobie specjalnie miejsca zapychać na nagrywkę, a więc no zaraz wam powiem, jak to wszystko wygląda. Tam mi się nie nagrało, ale jak wejdziecie w Xloadera, to będziecie mieli tam szybką instalację i instalację ręczną. Klikacie na instalację szybką i <clears throat> gdy wam się pobierze, wejdziecie was w, w, za pomocą Xloadera musicie to usunąć, y, zainstalować. I gdy właśnie dostaniecie y, swój kod aktywacyjny, to wtedy możecie wejść już do C S a, jakby samo wam to uruchomi i poczekać, aż wam się uruchomi ten cały y, cheat. No, akurat mi się już uruchomił. A więc tak, tu mam waka, ale to wtedy z Memesensa, nie? A więc tam to jest niewykrywalne. No więc nie ma żadnych obaw. I zaraz wam pokażę wszystkie konfigi i tak dalej. A więc tak, przedtem musicie właśnie, jak tu macie General, Legit Bota, Visualsy. Chwilkę jeszcze sprawdzę, czy się nagrywa. Tak, nagrywa się. <clears throat> To nas interesuje zakładka main. Ojej. Main i tu macie Global Enable i robicie na każdych pistoletach tak samo. Head, tutaj head, tutaj też head. R C Smooth usuwamy, F O V na maksa, Smooth na, na ten, na koniec, Enable i tu macie on key. Klikacie lewy przycisk myszy i wam się to aktualizuje. I na każdych broniach to samo ustawiacie, czyli to, to wszystko, to samo y, zakładacie, tylko na Submachine Guns tak samo, tylko że R C S Smooth musi być na fulla. Tak samo na Rifles na fulla. No i potem wam pokażę, jak to wszystko działa, tylko wejdę do C S A.
Kurwa, no i znowu mi się nie zatrzymało, ty. Dobra, zaraz będę. Nie no, nagrywka idzie do dupy. Dobra, inaczej wam pokażę taką, bo kurwa nie mogę tego inaczej zrobić. Wchodzimy, ja sobie tu wezmę mój config. Tutaj insert, graj. Uproszczony, niech będzie dust. Dobra. A kurwa, trening. Miraż. I zaraz się widzimy. Dobra. <clears throat> Jak już wejdziecie do C S a, macie ten swój config i klikacie tam i macie aimbota. W H T sobie możecie odpalić jak dalej. To jest akurat mój config, którego wypuszczam piętnastego maja. To jest Rage tak zwany. No i samo widać, że to jest mega dobry cheat. No i co, możecie się tam bawić, kurde, jest niewykrywalny. Możecie sobie tam, nie wiem, poustawiać co chcecie. No i co? O kurwa, no, nieźle zadziałało. No i co, co ja mam do powiedzenia? Z-, nie zapomnijcie o subskrypcji, o lajku, o komentarzu. I mój drugi filmik będzie, tam jest właśnie pokazane na Akaczu i na Skarze, jak ten aimbot cały wygląda na mapce. Mm, mogę wam nawet ją polecić w sumie. Muszę jeszcze tego rage'a trochę dopracować. W sumie. Pa, z noża go robię. Kurwa, nie gadaj, ja pierdolę. No dobra, to co? Ja się będę z wami żegnał, jeszcze tutaj dokończę tego typka. Dobra, no i co? Ja się żegnam. Yy, bardzo wam polecam tego Xloadera. Za niedługo będziecie mieli mój config. A więc co? Ja się żegnam. Nie zapomnijcie o subskrypcji, o lajku i tak dalej, i tak dalej. Miłego, trzymajcie się, cześć.